Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z prezentacją albumu. Zostałem poproszony o wykonanie kolejnego albumu. Tak jak widzicie, leży tutaj przede mną jakieś takie czarne pudełko. Będzie to czarny projekt na czarnej bazie albumowej. Ja bardzo rzadko pracuję, przynajmniej może kiedyś na początku swojej przygody ze scrapem bardziej pracowałem na czarnych bazach, czy to kartkowych, czy albumowych. Potem troszkę to poszło w odstawkę, aż w końcu ostatnio właśnie zostałem poproszony o wykonanie albumu w kolorach czarno, biało, złotym. Więc no nie pozostało mi nic innego właśnie jak skorzystać właśnie z czarnego pudełeczka i z czarnej bazy warsztatowej. Tutaj, tak jak widzicie, leży przede mną pudełeczko, które jest tutaj. To jest akurat, korzystałem tym razem z gotowego, ponieważ miałem mało czasu na wykonanie tego projektu, ponieważ osoba, która poprosiła mnie o wykonanie właśnie tego albumu, śpieszyła się i chciała mieć go bardzo szybko u siebie, więc ja w takich przypadkach staram się korzystać z takich rozwiązań, które przyspieszą mi pracę, więc tutaj skorzystałem z gotowego pudełka z Eco Scrapbooking. Ja tutaj tylko wyciąłem rameczkę, takie okienko, jest włożona szybka tutaj w tym wieczku i wieczko jest tylko przyozdobione złotą tasiemką. I tutaj w środku też jest taka tasiemka, dzięki której możemy lepiej wyjąć album z pudełka. Album wykonany jest też na bazie z Eco Scrapbooking. Ja sobie może tylko tak wstanę, zobaczyć, czy tutaj się wszystko zgadza. Na czarnej bazie warsztatowej z Eco Scrapbooking do samodzielnego złożenia składa się z 6 kart. W każdej karcie jest mata na zdjęcia przewiązana złotą wstążeczką. Niestety nie miałem szerokiej tasiemki, więc te złote tasiemki się troszkę od siebie różnią, ale to aż tak się w oczy nie gryzie. Kółeczko zabezpieczone takimi papierowymi kółeczkami z Actiona i plus tutaj jest odbite, miałem takie, wygrzebałem ze swoich czeluści stemplowych z latarni morskiej, tusz pigmentowy, nietoksyczny, bezkwasowy. On jest biały, więc takie tutaj na tych czarnych matach poodbijał mi takie właśnie białe stempelki z rozmiarem zdjęcia.
Często mnie pytacie, jaki wymiar ma te albumy. One mają około 16 cm na 16. Tutaj, tak jak widzicie, na okładce standardowo jest już ta rameczka. Ja mówiłem, że będę Was męczył albumami, na których no właśnie na okładce, której pojawia się właśnie taka rameczka w kolorze tego płótna, w którym jest obity album, ale chyba nie tylko mnie się to podoba, bo osoby, które proszą mnie o wykonanie albumu, też właśnie zaznaczają, że chciałyby, żeby właśnie taka rameczka pojawiła się tutaj na przodzie, więc ja jestem jak najbardziej za, bo jak mi się coś podoba, to aż inaczej się fajnie się wtedy pracuje i lepiej, bo już człowiek wie, co ma robić. Tutaj z wykrojnika od Craft and You Design jest wycięty napis album z papieru lustrzanego złotego. Tutaj jest taka kompozycja ułożona z listków złotych wyciętych z wykrojnika. To ten wykrojnik, nie wiem, albo jest gdzieś z AliExpress, albo dostałem go od kogoś, nie jestem w stanie tego określić. Tutaj ten na pewno jest od Craft and You Design, te czarne listki i białe listki to jest stempelek, to są listki, stempelek od Asi Szulik, to są embosowane na biało listki, żeby tak jeszcze troszkę rozjaśnić tą kompozycję, bo jak dałem tylko złote i czarne, to one tak tutaj za bardzo było za ciemno. I kwiatuszek taki z foamiranu wykonany przeze mnie z tym środeczkiem też złotym, żeby tak wszystko pasowało. I tutaj rameczka jest, rameczka tutaj jest, w tej rameczce jest szybka, a tutaj wycięty jest z arkusza z kolekcji, którą Wam zaraz pokażę, z jakiej kolekcji wykonywałem. Jest to trzymadełko też jest wykrojnik od Craft and You Design i tutaj takie złote, żeby troszkę rozjaśnić tą okładkę, to wybrałem właśnie taki motyw tutaj takiego papieru. Grzbiet pusty i tutaj z tyłu jest tylko napis, naklejka, że album jest wykonany przeze mnie, a album wykonałem. Osoba ta, która właśnie chciała, żebym wykonał ten album, wspomniała o papierach, o właśnie kolorystyce biało-czarno-złotej. Od razu mi się zaświecił taki, że tak powiem, żarówka w głowie i przyszła mi do głowy ta kolekcja actionowa. To jest kolekcja Mix and Match, chyba tak się czyta, basicowe papiery. Ja tutaj oczywiście wykorzystałem złote arkusze, ale i nie tylko, ale zresztą zobaczycie zaraz w albumie, ale to jest taka ta kolekcja. Powiem Wam, że bardzo, ale to bardzo mi się przyjemnie pracowało. To są papiery jednostronne, nie ma człowiek dylematu, czy ma wyciąć to, czy ma wykorzystać tamto. Przykleja, pracuje, idzie dalej, bardzo sprawnie i szybko pracowało mi się tutaj. Zresztą osobie zamawiającej album też zależało na tym, żeby to było w miarę szybko, więc teraz już nie będę przeciągał, więc przejdę szybciutko do prezentacji albumu. Ja sobie tylko wstanę i zobaczę, czy on tutaj Was może troszkę błysk tego papieru troszkę tutaj po oczach dawać, ale no niestety jest złoty projekt, więc trzeba to wykonać. Tutaj na pierwszej stronie okładkowej mamy taką prostą kieszeń, do której włożone są trzy maty zdjęcia. Każda mata jest oznaczona stempelkiem z rozmiarem zdjęcia i tutaj jest też, starałem się wprowadzać na każdą stronę takie tylko niewielkie elementy tego złotego, żeby znowu nie było takie przesadzone, żeby to miało taką, możecie nawet napisać w komentarzu, czy jest zachowana taka równowaga, czy on jest taki stonowany, żeby nie był przesadzony z tym złotem, bo właśnie taka też prośba była. Obok na stronie tutaj mamy taki wykonany belly band, to jest akurat taka klapeczka. Na tej klapeczce jest belly band, pod belly bandem są umieszczone dwie maty na zdjęcia i tutaj właśnie ten belly band też jest wykonany z tego złotego papieru. Klapeczkę się otwiera. Tutaj też jest taka mini książeczka. Tutaj właśnie ta klapeczka zamykana na wskazóweczkę czarną z takim złotym ćwiekiem. Otwieramy. Tutaj, tak już wspomniałem, też jest mała mini książeczka i tutaj też są na każdej klapeczce. Tu jest mini książeczka, tu jest mini książeczka i tutaj na klapeczce też jest mini książeczka. Także tutaj na tej stronie naprawdę można dużo zdjęć pomieścić i to wszystko zamykane jest na tą wskazóweczkę. Idziemy dalej. Obok na stronie też jest klapeczka zamykana na wskazóweczkę. Tutaj jest taka klapeczka, może ja nie wiem, czy mam tu jakiś kawałek kartonu, ten jest za duży. Taki mam tutaj bałagan po robieniu tego albumu, ale to przeważnie tak jest. Tu mam taki kartonik, będę może pokazywał. I tu jest taka też rameczka na zdjęcie i obok tutaj jest, pod klapeczką jest kieszonka, która też pomieści maty na zdjęcia i tutaj jest zrobiona mini książeczka i tutaj jest też właśnie ten element złotego, czyli ten papier, który nam tutaj fajnie dopełnia całej tej kompozycji. Obok na sąsiedniej stronie zwykły, prosty belly band pod belly bandem. Tutaj jest właśnie też ten element złotego pod belly bandem. Trzy maty na zdjęcia. Kolejna strona jest to wodospad ukryty poziomy i tutaj też pomieścimy kilka zdjęć. Album, ten wodospad jest zamykany na takie kółeczko na magnes. To kółeczko zamontowane jest na taki pasek z folii. Obok na stronie jest taka mini książeczka, ale otwierana w tą stronę, taka podwójna. I tutaj jest kieszeń boczna. Właśnie ta kieszeń boczna jest zamykana na tą podwójną taką matę, a tutaj w kieszeni też znajdują się trzy maty na zdjęcia i to wszystko zawiązujemy na tą złotą wstążeczkę. Jest, ja sobie to potem podowiązuję. Tutaj jest środek naszego albumu, a środek naszego albumu to są dwie strony bliźniacze. Tutaj i w jednej, i w drugiej jest taka głębsza kieszeń, w której znajdują się też po trzy maty na zdjęcia, a tutaj na każdej kieszeni jest zrobione, ja tylko może odwiążę jedną książeczkę, bo tutaj jest taka sama, jest taka mini książeczka i tutaj jest też fajnie ozdobiona takim papierem czarnym w złote groszki, więc fajnie to tutaj wszystko współgra. Idziemy dalej, kolejna strona, to tutaj jest tutaj jest taka mini taka książeczka otwierana, która też pomieści kilka zdjęć. Ta książeczka umieszczona jest na takiej małej bocznej kieszeni. O, tutaj jest ta kieszeń pod tą książeczką i tutaj dodatkowo w tej kieszeni też są jeszcze schowane dodatkowo maty na zdjęcia. Na kolejnej stronie jest też wodospad, tym razem pionowy. Też przewijają się elementy złote tutaj, więc to tak fajnie wszystko sobie współgra. Kolejna strona jest to strona, ja to nazywam taką rozkładówką, bo rozkłada się na wszystkie cztery strony. Tutaj już nie dawałem mini książeczki, bo chciałem, żeby sobie właściciel albumu sam sobie tutaj może jakieś takie większe zdjęcie włożyć, także i tutaj jest taka zrobiona taka, ja wiem jak to nazwać, takie zamknięcie do tych klapeczek, żeby się nic nie otwierało, ale tutaj spokojnie też można jakieś mniejsze zdjęcie przykleić. Kolejna strona to jest taka głębsza strona dolna, w której znajdują się, nie strona, tylko kieszeń dolna, w której znajdują się trzy maty na zdjęcia, a tutaj na tej kieszeni dolnej zrobiłem jeszcze taką kieszeń narożną, która też pomieści dodatkowe maty na zdjęcia. Ostatnia strona, troszkę mi się tutaj przechyla, rusza ten album, bo tam kwiatek jest na stronie, na okładce. I tutaj też jest taka strona, tutaj jest przygotowane od razu na zdjęcia, tu jest mini książeczka, tutaj można wkleić zdjęcia, a tutaj te klapeczki są zamykane też na taką mini książeczkę, w którą też można wkleić spokojnie spokojnie zdjęcia i to jest zamykane właśnie na tą mini książeczkę. I ostatnia strona to jest strona, tutaj właśnie jest takie miejsce, ja zawsze robiłem miejsce na płytę. Płyty troszeczkę odchodzą do, że tak powiem, do lamusa, ale spokojnie tutaj zmieszczą się maty na zdjęcia. Tutaj jest zrobione takie trzymadełko, taki kokardka, żeby można ewentualnie przywiązać pendrive'a. I tutaj jest też zrobione takie zamknięcie, to jest ta kieszonka jest zrobiona na takiej klapeczce i ta klapeczka zamykana jest też na wskazóweczkę i tutaj otwieramy i pod spodem też jest kieszeń boczna, w której znajdują się trzy maty na zdjęcia i tak by się prezentował album. Myślę, wydaje mi się, że jest taki fajny, gustowny. Osoba właśnie, która poprosiła mnie o wykonanie tego albumu, chciała go z myślą o takich jakichś rodzinnych zdjęciach. Myślę, że fajnie tutaj będą wyeksponowane te zdjęcia, także i wydaje mi się, że osoba będzie jak najbardziej zadowolona. Także dzisiaj taka prezentacja takiego albumu. Fajna, taki odskocznik dla mnie, ponieważ ja albo pracuję na białych, albo na kraftowych bazach, rzadko pracuję na takich ciemnych, ale fajnie było wrócić i spróbować coś właśnie na ciemnej bazie wykonać. Dobra, nie będę przedłużał, bo ten filmik i tak pewnie już trwa z 15 minut. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za ten czas poświęcony na obejrzenie tego filmiku. Dziękuję stałym widzom, którzy śledzą mój kanał, którzy mnie dopingują w komentarzach, w tych kciukach do góry, w tych subskrypcjach do tego, żeby tutaj dalej tworzyć na tym kanale i pokazywać Wam to, co udaje mi się stworzyć. Nowych widzów oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, do wciśnięcia czerwonego przycisku subskrybuj, do wciśnięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi projektami, które pojawiają się u mnie na kanale. Jeżeli wciśniecie dzwoneczek, na pewno zostaniecie poinformowani, że właśnie na kanale pojawiła się nowa inspiracja, nowy filmik. Zapraszam Was również na moje media społecznościowe, na mojego Facebooka, Instagrama, TikToka, Pinteresta. Tam też wrzucam inspiracje, do których możecie zaglądnąć i zostawić jakiś ślad w postaci serduszka, kciuka do góry, polubienia, komentarza, obserwacji, także jak najbardziej Was tam serdecznie zapraszam, a za dzień dzisiejszy Wam dziękuję, pozdrawiam i do pewnie szybkiego zobaczenia w następnym filmiku. Pa!